Witam, z tej strony Teresa Kierkowska. Witam na moim kanale Siedlisko Drzewo. Dzisiaj wcześnie rano wstałam, bo mnie nosi, żeby coś fajnego zrobić. I idę, idę, idę daleko do lasu. Tam pod lasem mamy takie, są takie rozlewiska i tam rosną trzciny. I chcę zebrać same kłosy tych trzcin. No i Wam pokażę, co fajnego chcę zrobić. A tymczasem zapraszam na krótki spacer.
Przyszłam z moją trzciną. Yy, troszkę ją jeszcze podsuszyłam. Wycięłam sobie ze zwykłego jakiegoś kartonu coś takiego, taki ala liśtek, ale tak naprawdę nie musi być piękny i kształtny, bo tak jak kiedyś w filmiku, yy, chyba dekoracja na ścianę, pokazywałam taki w koło hmm, pióropusz, taki na ścianę, fajny. No to teraz yy, córka mnie zainspirowała liściem monstery i że chciałaby mieć taki liść, yy, ale znalazła gdzieś w internecie jakąś makramę. Nie jestem jakaś mocna w makramach, nie mam na to cierpliwości tyle. Lubię szybki efekt i szybko coś fajnego zrobić, a zwłaszcza materiały naturalne mnie tak inspirują, więc chciałam zobaczyć, czy się da zrobić taką makramę, taką, taki liść monstery z takich trzcin. Więc spróbuję. Oczywiście nigdy wcześniej tego nie robiłam. Kombinuję jak zawsze. Więc tak, pistolet na gorąco, kartonik i e, te e, pióropusze. Oczywiście same pióropusze chcę wykorzystać, no bo nie potrzebuję e, tych liści, tych patyków. Sekatorek, o, sekatorek się też nam przyda. Do cięcia oczywiście, może inny ten, o ten. E, do obcinania tych e, listków zostawiamy same pióropusze. I tak naprawdę zacznę sobie od wyznaczenia najdłuższej części, czyli ogonka. Zaczynam kleić sobie ta najdłuższa i później z powrotem będę sobie tak szła i taki ten liść chcę uzyskać. Więc kleję.
No więc <clears throat> mamy coś takiego. Jeszcze gdzieniegdzie muszę podkleić. I nie przejmujcie się, że Wam krzywo wyszło. Naprawdę też mi się podoba takie rozczapiżone. Gdzieniegdzie można sobie formować to tego listka bardziej takiego. Jakieś nożyczki, jakieś nożyczki. O, stare, ale jare. Może tak nieregularnie trzeba przyciąć, żeby można sobie gdzieniegdzie o, po prostu tak podciąć, żeby było symetryczne z dwóch stron. O, tutaj troszkę za dużo. Gdzieniegdzie podetnę, ale nie za dużo. O.
Takie strzępienie zrobię, żeby wyglądało naturalnie. Nie chcę tego środka. Nie chcę, bo mi się nie podoba. Więc e, oczywiście niezawodne, jak zawsze, e, moje pałki wodne, które wcześniej posuszyłam. Posłużą mi za fajną dekorację do środka. Więc tu jeszcze podkleję sobie. Nie przejmuję się tym środkiem, bo chciałabym właśnie tych wysuszonych liści pałek wodnych wpleść właśnie te, te warkoczyki moje i jakiś fajny sposób tak sobie zamaskować ten środek. Ok, więc robię warkoczyki. Liść wypleciony i wyplotłam też już warkocze. Trzy warkocze, dwa cieniutkie i jeden taki szeroki, gruby. Po prostu więcej tych odnóżek. Odetnę sobie końcówki. Końcówki odetnę i tak, muszę przymierzyć jak chcę. Chciałam zrobić jeszcze taką, taką pętelkę, żeby fajnie zawiesić, więc tu po środku sobie do kartonika przydrutuję i zrobię sobie taką pętelkę, fajną, taką naturalną, żeby fajnie to wyglądało. Więc biorę kawałek drucika, odcinam kawałek, robię tak, tak, robię taką pętelkę i przewlekam. O, jest, jest przewleczona, mam coś takiego. I tak samo sobie tutaj przez ten kartonik tutaj przebijam. Tutaj kartonik mi się kończy. O, jest. No i mam, mam w tym momencie sobie zakręcam. Zostawię sobie nadmiar drucika, bo nie wiem, czy za niego nie wiem, czy będę wieszać, a to pętelkę zostawię jako dekorację, taki ogonek. Jeszcze nie wiem. Kombinuję. Więc tak, teraz myślę, jakby to ogarnąć. Czy zostawić po długości? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czy zakręcić? Czy zakręcić w taki sposób? Przez tą pętelkę.
Tak, chyba myślę, że tak to zostawię. Tak, tak to zostawię. Zaplotę. Mhm. I wklejam. Nadmiar ucinam oczywiście. A końcówkę sobie schowam. Więc dobra, wklejam. Nie na klej leję na, na ten liść. Ok. Ok. Dużo kleju. Będzie nam się trzymać. Dużo, dużo kleju. I mocno teraz przytrzymuję sobie mój warkocz. A tą końcówkę wkładam pod do środka i, i też wklejam. Przytrzymuję trochę. I tak samo teraz w koło sobie obtoczę tą końcówkę do środka. Podklejam, gdzie mi się tamta poprzednia skończyła. I jadę teraz w koło. No i zobaczcie. Super, prawda? Jak wyschnie, pięknie się to ułoży tak do dołu. Będzie zwisało jak taki liść. Ale jeszcze pokażę Wam z wcześniejszego mojego filmiku wianek z trawy i szarłata. Jak się wysuszył. Prosiliście o to, więc pokażę. No i oto wysuszony wcześniejszy projekt wianku z szarłata i trawy połączonej z tej, tej takiej afrykańskiej, coś tam, coś tam, krzyżówki. Ale wygląda super. Także tym miłym akcentem dziękuję bardzo za oglądanie, za polubianie i za subskrypcję. I zapraszam do oglądania następnego filmiku.